Dzień dobry. Witam na kanale Moto for Fun M Z Team. Mam dziś zaszczyt zaprezentować motocykl M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt. Motocykl jest o tyle fajny, że jest zachowany w niemalże stuprocentowej oryginalności, od lakieru po części, które się na nim znajdują. Maszyna została wyprodukowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, a do nas przyjechała zza zachodniej granicy, czyli z Niemiec. Plusem tego motocykla jest to, że jest on zarejestrowany na żółte tablice rejestracyjne, czyli jako pojazd zabytkowy. Jest to o tyle ciekawa wersja, że produkowano ją tylko od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. I tej wersji wyszło znacznie mniej, a różniła się tym, że zamiast obrotomierza posiadała stacyjkę oraz zamontowane było koło bębnowe, a także w miejscu dekielka napędu obrotomierza był zamontowany prosty dekielek. W tym samym czasie w produkcji były również wersje z licznikiem i obrotomierzem oraz kołem bębnowym oraz wersje z licznikiem, obrotomierzem i hamulcem tarczowym. Natomiast tej wersji wyszło zdecydowanie najmniej. Tak jak już wcześniej wspomniałem, motocykl jest niemalże w stuprocentowej oryginalności. Jedynie kranik oraz gaźnik są tutaj nieoryginalne. Maszyna posiada też specyficzny lakier i tak jak już wcześniej wspomniałem, taki lakier można było tylko spotkać w rocznikach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Warto również dodać, że w pierwszych wersjach E T Z bardzo specyficzne były błotniki przednie, a mianowicie miały one mocowanie pod takim kątem i było one nieco inne w środku, natomiast standardowe błotniki w późniejszych latach produkcji miały to mocowanie troszkę inaczej. Może pokażę dla porównania. Tak jak już wcześniej wspominałem, motocykl przyjechał do nas z Niemiec.
Na liczniku mamy dwadzieścia cztery tysiące kilometrów przebiegu, a jego stan jest bardzo obiecujący. Myślę, że na tę chwilę można spokojnie zachować go w oryginale i cieszyć się klasykiem w takim stanie. Silnik odpala dość przyzwoicie, ma bardzo fajną kompresję, biegi wchodzą, sprzęgło działa, jedynie do wymiany będzie łożysko wysprzęglika, gdyż daje o sobie znać przy załączaniu sprzęgła. Pod pokrywą prądnicy silnik wygląda przyzwoicie, a stan śrub wskazuje na to, że mógł być on nigdy nie rozpławiany. Natomiast jest zmieniona zębatka o mniejszej ilości zębów, co było czuć podczas przejażdżki. Zobaczmy, jak maszyna pracuje. Z ciekawości sprawdzimy jeszcze kompresję w motocyklu, chociaż musimy pamiętać, że jak nasz kolega Kamil mówił, silnik dwusuwowy doszczelnia się podczas jazdy. Ale mamy, to czemu nie sprawdzić. No i mamy takie osiem i pół bar. I oczywiście wiem, że pewnie będę zanudzał, ale siedzenie, zbiornik do góry i patrzymy ramę pod zbiornikiem. I widzimy tutaj, że rama jest w ładnym stanie, nie ma żadnych uchybień. Tutaj również pod siedzeniem nic w przeszłości się nie działo, także będzie z tego pożytek. Ale sprawdzać trzeba, pamiętajcie o tym. Jak już było wcześniej powiedziane, motocykl jest zarejestrowany na żółte tablice rejestracyjne, czyli jako pojazd zabytkowy. Plusem takiej rejestracji jest to, że mamy przegląd bezterminowy. Plusem jest również to, że nie musimy utrzymywać ciągłości opłat O C. Niemal wszystkie podzespoły zachowały się w oryginalnym stanie. Od kierunkowskazów przednich Vorn po kierunkowskazy tylnie Hinten, oryginalną lampę tylnią czy oryginalną lampę przednią. Również półka zegarów oraz licznik jest w oryginalnym stanie. Zachował się oryginalny korek paliwa, Jeżeli jesteśmy przy tym motocyklu z tego rocznika, warto również dodać, że pierwsze wersje były na tak zwanym prostym tłumniku. I dokładnie taka jest tutaj wersja. Także mamy bardzo ładnie zachowany egzemplarz z pierwszych lat produkcji, w oryginalnym lakierze, w oryginalnej specyfikacji i w bardzo przyzwoitym stanie.